Wróciłem! Cześć, z tej strony Paweł i witam Was w najnowszym odcinku Niezgranego. Zaczynamy od zwiastunów trzech zupełnie różnych gier. Te zwiastuny się pojawiły niedawno, a linki do nich znajdziecie w opisie.
Is that our golden world?
That's Habitat seven. New Earth, if we're lucky.
Na pierwszy ogień Mass Effect Andromeda, czyli nowy Mass Effect. Ja bardzo tę serię lubię, skończyłem wszystkie trzy części, to zakończenie z trójki też mi się podobało. Natomiast zaskakujące jest dla mnie to, że ten nowy Mass Effect mnie nie jara. Nie wiem zupełnie dlaczego, jakoś totalnie omijam informacje o nim, ale może gdzieś tam podświadomie myślę, żeby omijać te informacje, aby się jakoś nie nastrajać za mocno na ten tytuł, a jednocześnie sobie go nie zaspoilować. Tak czy inaczej, zwiastun bardzo fajny, warto rzucić okiem.
貴様のせいで母さんは。
わしを倒せるとでも思っておるのか。
Natomiast mocno, a może nawet za mocno nakręcam się na nowego Tekkena. Brakuje mi Tekkena na PlayStation cztery, brakuje mi Tekkena na obecnej generacji konsol, chociaż mówiąc szczerze, najlepiej bawiłem się przy Tekkenie na PlayStation jeden, czyli na P S X-ie wtedy, czyli w Tekkena trójkę. No i zobaczymy. Nie mam na razie arcade sticka, nie planuję zakupu arcade sticka, trochę oczywiście grałem w Mortal Kombat ostatnio, trochę grałem w Street Fightera, ale mam wrażenie, że może to właśnie Tekken siedem będzie tą bijatyką, która mnie do konsoli przyciągnie na zdecydowanie dłużej.
Mihai's back.
The Kingdom of Erusea declared war on the Osean Federation.
No i na koniec zwiastunowego zestawu. Bardzo fajny zwiastun serii, która tak naprawdę jakoś specjalnie mnie nie obchodziła nigdy. Oczywiście sprawdzałem kilka odsłon, natomiast to nie była seria, która mnie jakoś super mocno wciągnęła, a chodzi o nowe Ace Combat. Jak zapewne domyśliliście się po tytule, gram w Yakuzę zero. Gram w Yakuzę zero to dość dobre słowo, bo końca kompletnie nie widać. Ja już nie mam, nie wiem ile mam na liczniku, natomiast na pewno kilkanaście godzin. A patrząc na to, ile jest rozdziałów w Yakuza zero, na pewno nie jestem nawet w połowie gry. To jest naprawdę duży tytuł, który jest dość specyficzny. Specyficzny z tego powodu, że to teoretycznie jest bijatyka. Bijatyka, w której bijemy się, jak to w bijatyce. Opowiada historię Yakuzy, opowiada historię bohaterów związanych z Yakuzą w taki czy w inny sposób. Natomiast opowiada, to jest bardzo dobre określenie, bo opowieść jest główną cechą Yakuzy zero. W taki sposób główną cechą, że tak naprawdę grając w Yakuzę zero czuję się, jakbym oglądał serial anime. Czyli jest tego naprawdę, naprawdę, naprawdę dużo. Mnóstwo scenek przerywnikowych, Niektóre lepiej zrealizowane, niektóre gorzej. Natomiast na pewno wszystkie te scenki są bardzo ciekawe z tego względu, że gra sięga po przeróżne emocje, gra sięga po takie zawiłości między bohaterami, jednocześnie dodając do tej głównej opowieści mnóstwo misji pobocznych. I wygląda to trochę tak, że na przykład idę do punktu, który jest elementem misji głównej i wydaje mi się, siadając sobie wieczorem, na przykład na godzinkę, na półtorej, że pchnę fabułę do przodu. Tymczasem w tak zwanym międzyczasie napotykam kilka misji pobocznych, które czasami robię z własnej nieprzymuszonej woli, a czasami one po prostu wskakują, wydłużając ten czas. No dla niektórych to pewnie będzie wada z tego względu, że jak chcą sobie grę szybko odhaczyć, no to Yakuzy sobie absolutnie szybko nie odhaczą. Natomiast jeżeli chcą się w tytuł wciągnąć, poznać ten świat, jednocześnie wyrabiając jak najwięcej misji z tej gry i starając się ją wymaksować, no to absolutnie przy Yakuzie spędzicie kilkadziesiąt spokojnie godzin. Podobno cała opowieść trwa mniej więcej czterdzieści czterdzieści pięć, nie wiem ile to jest prawda, ale patrząc na to, ile przeszedłem w takim czasie, w jakim gram, jestem absolutnie w stanie to uwierzyć. Tak więc ja już to pisałem na Antywebie, ale polecam Yakuzę zero i jeżeli zastanawialiście się nad zakupem, wahaliście się, to nie ma nad czym. To jest naprawdę bardzo fajny i inny od tych zachodnich tytuł, który naprawdę warto sprawdzić, nawet jeżeli nie jesteście fanami japońskich produkcji. No i na koniec tytuł, w który gram od połowy ubiegłego roku, więc już na pewno domyślacie się, że chodzi o Overwatch. I Overwatch pojawiał się wielokrotnie w tym vlogu i na pewno też pojawią się za chwilę komentarze, że ojejku, znowu Winiarski gra też o Overwatch, ile można? No można, dwadzieścia pięć milionów ludzi gra w Overwatch na wszystkich platformach, co jest mega dobrym wynikiem jak na zupełnie nową markę, nawet wspieraną dużą promocją i tworzoną przez tak dużą firmę jak Blizzard. Absolutnie się temu nie dziwię. Overwatch jest po pierwsze cały czas wspierany, a może to nie jest po pierwsze, no ale generalnie jest cały czas wspierany. Natomiast to jest tytuł, który mimo tego, że jest strzelanką, to bardzo przypomina na przykład Dotę, też League of Legends oczywiście, choć kompletnie mobą nie jest przecież. W dużej mierze dlatego, że jest tam mnóstwo bohaterów, bardzo charakterystycznych bohaterów, których można polubić, wokół których tworzą się fanarty, wokół których tworzą się cała baza fanów. Gra dodatkowo jest wspierana cały czas jakimiś nowymi eventami, chociaż nowe mapy na przykład są dodawane bardzo rzadko. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo przecież w innych grach jest mnóstwo paczek D L C płatnych w dodatku, tutaj są darmowe i tych map jest na przykład po kilka, a tutaj na jedną mapę musimy czekać kilka miesięcy. Natomiast świetnym w Overwatch jest to, że gram cały czas, to w dodatku jeszcze z cały czas tą samą ekipą i kompletnie nie mam dość, bo każdy mecz jest inny, czego wbrew temu, co mogłoby się Wam wydawać, nie mogę powiedzieć o na przykład Call of Duty. Oczywiście nie mówię, co jest lepsze, co jest gorsze. Overwatch jest inny i też wymaga innego podejścia zupełnie do gry. Wymaga współpracy, wymaga dobrego stworzenia fajnej, uzupełniającej się drużyny i przez to jest Wciągający przede wszystkim. No i oczywiście jest ta magia Blizzarda, ale skoro o magii Blizzarda jeszcze mowa, to magia Blizzarda zniknęła przy okazji jubileuszowego dodatku z okazji okrągłej rocznicy pierwszego Diablo. Ten dodatek skończyłem, jest mega krótki, nie wywołuje żadnych fajnych wspomnień, jest zupełnie niepotrzebny i moim zdaniem jest trochę pomyłką. Oczywiście jest za darmo, więc możecie sobie sprawdzić, jeżeli macie Diablo trzy, natomiast totalnie się możecie rozczarować, więc miejcie to na względzie. Ja już dziękuję, widzimy się w następnym odcinku i to tyle. Cześć! Wróciłem!